Witajcie, moi kochani, to znowu ja, Monika i kanał Perfumowy Orient Express. Witam Was bardzo serdecznie wieczorową porą. Dzisiaj będzie taki nietypowy film, jak dla tego kanału, bo, moi drodzy, przedstawię Wam perfumy z Zary, które znalazłam na męskim stoisku. Tak, na męskim stoisku. Zupełnie o tym zapomniałam, że jest coś takiego jak męskie stoisko z perfumami w sklepie Zara. A Zara jest daleko, daleko ode mnie, ale czasami tam bywam raz na 2 miesiące i po prostu przypomniałam sobie, ponieważ zobaczyłam mężczyznę młodego, który wychodzi z Zary, właśnie miał w ręku perfumy. I przypomniałam sobie o tym, że przecież na kolejnym piętrze jest stoisko z męskimi perfumami. I znalazłam perfumy, o których kiedyś już chyba rok temu czy pół roku temu było dosyć głośno na YouTubie, bo są, zwykle się mówi, że są odpowiednikami albo są bardzo podobne do hitów perfumerii niszowej. Więc zaraz Wam pokażę, czy coś znalazłam na tym męskim stoisku, czy zdecydowałam się coś kupić i jak ja te perfumy oceniam. A pojechałam do Zary, do takiego większego miasta, w poszukiwaniu może jakichś też nowości dla kobiet i tak w ogóle, żeby się rozejrzeć, jakie mamy nowości na rynku tak w ogóle. I powiem Wam, że znalazłam bardzo ładne nowości, ale niestety nie w Zarze tym razem, jeśli chodzi o damskie stoisko. Znalazłam bardzo ładne zapachy w Jo Malone, jeden nowy zapach, w Rituals, limitowana edycja, limitowanka tak naprawdę, i u L'Occitane. Naprawdę bardzo, bardzo ładne, ciekawe zapachy z bardzo ciekawym składem, ale pozwólcie, że o tym opowiem w kolejnym filmie, bo dzisiaj chciałabym się skupić właśnie na tych perfumach męskich z Zary. Bo, moi drodzy, bardzo, bardzo rzadko u mnie na kanale pojawiają się filmy dedykowane mężczyznom, perfumom męskim, no bo jak wiecie, ja jestem kobietą i interesują mnie głównie perfumy damskie jednak, albo uniseksy, ale te bardziej takie skręcające w stronę damską. Natomiast wiem, bo mam też maile, wiadomości od mężczyzn, że po prostu mam też widzów męskich, bardzo się z tego cieszę. W statystykach widać, że mężczyzn na moim kanale jest około 20%. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich mężczyzn i zachęcam do tego, aby częściej ujawniali się w komentarzach, bo byłoby to miło. Zawsze fajnie jest, gdy jest ten balans, prawda? No i dzisiaj właśnie opowiem Wam o tym, jakie perfumy znalazłam, czy jestem w stanie nosić te perfumy z męskiego stoiska. <laughs> No dobrze, zaczynajmy, moi kochani, ale jeszcze tak gwoli ścisłości przypomnę, że moim największym odkryciem tego roku, tak, mamy, no tak, tego roku, jeśli chodzi o Zarę, to jest właśnie ten zapach Stellar Amber, o którym bardzo wiele już mówiłam. Tylko napomknę, że jest to, jak wieść niesie, odpowiednik Guidance Amouage, czyli bardzo drogiego zapachu marki Amouage.
Bardzo wyrafinowany, oryginalny zapach i mam też wieści od Was, od kobiet, które testowały ten zapach i które też mają Guidance, że zdecydowanie ten zapach jest podobny do Guidance i nawet jest, spotkałam się z opinią, że jest ładniejszy niż oryginał. Mnie też chyba bardziej podoba się ten zapach niż oryginał, w sensie, że ten zapach bardziej mnie tak chwycił za serce, po prostu bardzo pięknie układa się na mojej skórze, bardzo tak mięciutko i nie ma w nim takiej dość trudnej początkowej nuty z Guidance, takiej dziwnej, takiej chemicznej troszeczkę nuty. Tak czy inaczej uważam, że ten zapach tak w ogóle na półce damskiej zdecydowanie wyróżnia się. Jest to jeden z najlepszych zapachów Zary od wielu lat, według mnie. A trudno jest mnie zadowolić, jeśli chodzi o perfumy. Jestem osobą wymagającą. Te perfumy układają się na mojej skórze przepięknie, są bardzo mięciutkie, bardzo kobiece. Także okej, o tym zapachu wiele już mówiłam. Polecam, póki jest, aby kupić. Naprawdę polecam. Bo pewnie zniknie za jakiś czas, tak jak to wiecie z tymi zapachami Zary jest, że one znikają dosyć szybko. No i właśnie mając na uwadze, że one dość szybko znikają, poszłam na to męskie stoisko, już tak przed zamknięciem sklepu, no i zaczęłam szukać zapachu, o którym było głośno na YouTubie już około chyba rok temu, czyli Sand Desert at Sunset, czyli pustynia o zachodzie słońca. Jest to zapach, oczywiście unisex, ale jest to zapach, mówi się, że to jest odpowiednik Angel Share Kiliana. Angel Share to jest kolejny hit po Guidance. To jest naprawdę wielki hit. Miałam kiedyś próbkę tego zapachu w oryginale. Powiem tak, nie ugięły się pode mną nogi. Jest to unisex, taki bardzo słodki, zawiesisty. Tylko że dla mnie to jest ciekawa gra nut, oczywiście, ale po prostu ten zapach Kiliana jest dla mnie taki zbyt przewidywalny. Troszeczkę zbyt przysadzisty, zbyt przewidywalny. Ale chciałam poznać ten odpowiednik właśnie, jak on pachnie. I teraz oczywiście przeczytam na początku, co tutaj mamy w środku. Jeszcze ciekawostką jest to, moi drodzy, że ten sam twórca, który stworzył Angel Share od Kiliana, stworzył również dla Zary ten zapach. Zara kooperuje z Jo Malone, Zara kooperuje z coraz lepszymi perfumiarzami, więc warto tam czasami zaglądać. Aczkolwiek, tak jak powiedziałam, większość zapachów mnie rozczarowuje, ale jednak czasami można znaleźć coś fajnego. Czasami. Dobrze, więc co my tutaj mamy? To jest Floral Oriental.
I to jest pierwsza wersja. Tak, to jest pierwsza wersja, bo jest jeszcze wersja Intense z innym składem. Natomiast ja chciałam poznać tę pierwszą wersję. I tutaj mamy tak, kadzidło, gorzką pomarańczę, korzeń irysa, cynamon, czekoladę, tonkę i drzewo cedrowe. Także generalnie powiem jeszcze tak, że te zapachy na stoisku męskim, one są takie dosyć, powiedziałabym, delikatne, w tym sensie, że mają takie właśnie składy z takimi nietypowymi składnikami, zaraz pokażę konkretnie, czyli tam na przykład może się pojawić malina, może się pojawić palo santo, może się pojawić właśnie dużo przypraw, wanilii. I te zapachy są, powiedziałabym, relatywnie bardziej takie delikatne, takie bardziej przystępne. I rzeczywiście one prawdopodobnie są też robione pod kątem uniseksów, tak? No bo nie często spotykamy w męskich perfumach malinę, cynamon, palo santo, czekoladę. No nie często, chociaż oczywiście coraz częściej, dlatego że zapachy gourmand, również te dla mężczyzn, są jak najbardziej modne. No dobrze, więc mamy odpowiednik Angel Share Kiliana. No i jak to pachnie, moi drodzy. Tak wygląda butelka. Ładny, prosty, minimalistyczny flakon w grubym szkle, czy właściwie z grubego szkła. Dla mnie ten zapach jednak skręca w męską stronę, ale wiem, że są kobiety, sporo kobiet, które tak w ogóle noszą męskie perfumy i jest sporo kobiet, którym nie przeszkadza taki delikatnie samczy męski wydźwięk zapachów. Ja jestem tą kobietą, która raczej woli te uniseksy, które skręcają w damską stronę, ale z ciekawości kupiłam ten zapach. I powiem tak, on jest mniej taki może intensywny, mniej wyrazisty niż Angel Share i mniej, może troszeczkę mniej słodki, ale akurat ja to poczytuję za korzyść, tak? Dlatego, że dla mnie Angel Share był taki zbyt, tak wiecie, łopatologicznie to wszystko było podane, tak mocno przysadziście, tak właśnie alkoholowo, likierowo. Tu mamy troszeczkę więcej w tym zapachu tej przestrzeni. Jest więcej przestrzeni, jest więcej powietrza. Zapach jest przytulny, miły, puszysty, zdecydowanie wybija się cynamon i tonka. I moi drodzy, nawet teraz one się chyba macerują, te zapachy z Zary, bo teraz czuję po kolejnej aplikacji coś, czego nie czułam wcześniej, czyli czuję taką jeszcze nutkę Coca-Coli, a wcześniej tego nie czułam, naprawdę. A nosiłam go jeden długi dzień, długi dzień i długą noc nosiłam ten zapach, zaraz opowiem.
Tak, jeszcze tutaj można wyczuć takie nuty właśnie szarlotkowe z powodu tego cynamonu. Ja teraz jeszcze czuję troszeczkę Coca-Coli. Także jeżeli są tutaj kobiety, które lubią zapachy męskie i w ogóle im to nie przeszkadza, taka pewnego rodzaju jednak samczość w tle zapachu, to jak najbardziej polecam, ale generalnie polecam mężczyznom ten zapach. Uważam, że to jest ciekawa propozycja za około 100 zł, przynajmniej w Anglii. Jest to ciekawa propozycja. Tak jak powiedziałam, ten zapach stworzył ten sam twórca, który stworzył Angel Share i ja bym chciała czuć ten zapach na ulicy od mężczyzn. Jak najbardziej jest przytulny, jest elegancki, ma tę taką nutę właśnie taką dobrych alkoholi też, czyli kojarzy się też z takim właśnie taką jesienną posiadówką w jakiejś ładnej restauracji czy pubie. Może się też kojarzyć z kominkiem, właśnie z jakimiś skórzanymi kanapami. To jest zapach łatwy do noszenia. Dla mnie jednak ciut skręca w stronę męską, ale generalnie polecam kupić, polecam przetestować, bo naprawdę może się spodobać. Jeżeli nie kobiecie, to mężczyźnie. Jeżeli nie mężczyźnie, to kobiecie. Jak najbardziej. Całkiem niezła jakość tego zapachu. No i moi drodzy, no i zaczęłam jeszcze tam przeglądać inne zapachy. No i szybko jakby sama poczułam, że jest tutaj też drugi zapach na tym męskim stoisku. Sama to poczułam, nie wiedząc jeszcze, że to jest odpowiednik jakiegoś innego zapachu niszowego. Sama to poczułam, bo miałam też próbkę tego zapachu, czyli odpowiednik, moi drodzy, wielkiego hitu, również ogromnego hitu, tak jak Angel Share, czyli By the Fireplace Margieli, czyli kominek, tak, ognisko, kominek, właściwie kominek, ale ja bym też to, ja odbieram ten zapach jako taki też ogniskowy, taki dymny. No i już jakiś czas temu, moi drodzy, miałam próbkę tego zapachu By the Fireplace i powiem tak, że ten zapach mnie niestety rozczarował. Wiem, że on ma ogromną rzeszę fanów, ale ja nie toleruję do końca takich nut spalonego czegoś, spalonego drewna, czy ogniska, czy dymu. Ten zapach taki dymu, czy ogniska, czy palonego drewna, ja uwielbiam w naturze, naprawdę uwielbiam, łącznie z tym, jak kiedyś opowiadałam, że kocham, mam w pamięci zapach palonej smoły, w dzieciństwie czułam to często, więc te wszystkie takie akordy związane z ogniem, z dymem, z kadzidłem bardzo mi się podobają w naturze, ale niekoniecznie na mojej skórze. Ja nie za bardzo toleruję, zwłaszcza w wydaniu takim mocno uniseksowym czy bardziej męskim. Natomiast znalazłam właśnie ten zapach Gold, momencik, o, to jest Gold Absolu. Tak wygląda. Gold Absolu.
Bardzo ładny, ładny, taki gładki korek, naprawdę ładny, taki bardzo ładny, miły w dotyku flakon, lekko złoty, żółtawo-złoty. No i nawet nie wiedząc o tym, że to jest odpowiednik By the Fireplace, ja kiedy rozpyliłam na rękę, to czułam, że to jest właśnie taki odpowiednik tego zapachu. I ten zapach, powiedziałabym, on mocniej skręca w męską stronę niż ten oto zapach, który wcześniej pokazywałam. Ten zapach jest również pełen przestrzeni, delikatności, mimo że mamy tutaj te nuty dymne, tak jak w By the Fireplace. Takie ogniskowe, dymne, też takie właśnie jak palone drewno. Jest to wszystko tutaj w tym zapachu. Jeszcze raz powiem, Gold Absolute, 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 Absolute chyba. <laughs> Nie, nie po francusku, Absolute, nie. Gold Absolute, Absolute, nie wiem, jak to przeczytać, nieważne. Wiecie, o co chodzi. Czasami te <laughs> język mi się plącze, bo jestem Polką, mówię codziennie, muszę mówić, <laughs> mówię, staram się mówić po angielsku, a większość perfum to jednak mają, większość perfum ma nazwy francuskie i to wszystko czasami mi się miesza, naprawdę, już w tej chwili czasami mi się to miesza. Dobrze, Gold, to złoto od Zary, przepraszam, pudełeczko wygląda tak, troszeczkę mi się tutaj porwało, no nieważne, nie patrzcie na to. I tutaj mamy z tyłu, na każdym pudełeczku, z tyłu mamy właśnie podany skład, co jest fajną rzeczą, bo od razu w sklepie możemy sobie przeczytać, co jest w tym zapachu. Więc to jest rodzina drzewnych zapachów. I mamy tutaj cytrynę, Palo Santo i kasztan. Kasztan. Więc pomyślałam sobie od razu, że wow, takie składniki to są bardzo ciekawe składniki. One w ogóle rzadko występują nawet w niszy, tak? Palo Santo, ten akord tego świętego drzewa w ogóle rzadko nawet występuje w niszy, więc jeżeli tutaj mamy w zapachu za, ile on kosztował, zaraz Wam powiem, niecałe 100 zł, 89 zł jakoś tak. Jeżeli tutaj mamy właśnie kasztan, mamy Palo Santo, to pomyślałam sobie, biorę ten zapach. Może niekoniecznie dla mnie, bo on dla mnie skręca w męską stronę, ale dam go na urodziny mojemu przyjacielowi albo będzie dla mojego syna, bo jest to zapach też taki ciepły, pełen przestrzeni. To nie są takie killery, wiecie. Dla mnie to jest akurat pozytywne, że one nie są takimi killerami, dlatego że właśnie one się potrafią tak ułożyć na skórze w taki sposób przestrzenny, ładny, delikatny dość, tak? I tutaj mamy zdecydowanie właśnie taką ciekawą grę nut, naprawdę ciekawą grę nut.
Bo ta cytryna w tym zapachu jest kwaśna i ona fajnie się splata z takim delikatnie palonym Palo Santo. Palo Santo ma specyficzną woń, to drzewo, więc ono jest tak jakby lekko słodkawe, leciutko słodkawe, dymne. Jednocześnie właśnie ta cytryna dodaje tutaj takiej kwaskowatości, a ten akord kasztanów z kolei no jest czymś takim bardzo oryginalnym, takim właśnie trochę orzechowym, powiedziałabym takie dymne, dymne orzechy. Ciekawa, ciekawa gra nut, delikatna, subtelna według mnie. I również ten zapach chciałabym czuć w moim otoczeniu na mężczyznach jak najbardziej. Na pewno byłabym zaintrygowana, gdyby jakiś mężczyzna pachniał tym zapachem. Jest na pewno mniej dymny niż By the Fireplace. Właśnie nie ma tej takiej nutki spalenizny, która akurat na mojej skórze nie układała się zbyt korzystnie. Jest to wszystko takie troszeczkę rozwodnione, ale bardzo ładne, naprawdę bardzo ładne. Tak. Jest taka słodkawość, taka kadzidlaność, słodkawość, słodkie drewna, właśnie takie trochę orzechy, może takie orzechy gdzieś tam, które gdzieś tam łączą się z jakimś taką nutą likierową, też tutaj coś takiego czuć. Też bardzo jesienny, taki no ciekawy jesienny gourmand. Drzewny gourmand, tak bym go nazwała. Dobrze, moi drodzy, także polecam te zapachy, zdecydowanie polecam. I powiem Wam, że ostatnio w niedzielę byłam w pracy i miałam nocną zmianę. To rzadko mi się zdarza, bo nie lubię pracować w nocy i staram się nie pracować w nocy, bo to źle wpływa na organizm. No ale czasami muszę i właśnie wróciłam z tej Zary. Wróciłam i później szłam do pracy na 23, bardzo późno zaczęłam i właśnie spryskałam się tym zapachem. Spryskałam się tym zapachem i tak szłam do tej pracy i myślę sobie tak, no Monika, no jednak troszeczkę pachniesz tak samczo, tak? Troszeczkę, tak delikatnie, bez przesady. To nie jest żaden, wiecie, Black Afgano, <laughs> które w moim mniemaniu to jest taki zapach samczy, ale nie do przejścia, absolutnie nie do przejścia. Ale nie, no delikatnie samczo, wiecie, w cudzysłowie to weźmy. Pachniałam i pomyślałam sobie, no ciekawe jak się skończy ta moja nocna zmiana, jak to w ogóle będzie. No i moi drodzy, zaczęło się od tego, że pracowałam z mężczyznami głównie, no bo tam się też oczywiście ludzie zmieniają w pracy, raz są kobiety, raz są mężczyźni, ale byli głównie mężczyźni. A potem sytuacja tak się troszeczkę tak się zmieniła, że musiałam jechać z pacjentką o 5 nad ranem, moi drodzy, o 5 nad ranem. Musiałam jechać razem z pogotowiem, pogotowie do niej przyjechało, ambulans i musiałam jechać do szpitala z nią o 5 nad ranem.
No wiecie, jak człowiek się czuje o 5 nad ranem, nie muszę mówić, po nieprzespanej nocy. I spędziłam ponad 3 godziny w ambulansie z sanitariuszami. Bardzo fajni mężczyźni, tacy w sile wieku, wiecie, bardzo mili, fajni mężczyźni, ale po prostu, wiecie, sytuacja taka w Anglii, jeśli chodzi o służbę zdrowia, naprawdę jest również nieciekawa. Teraz doświadczyłam tego, jak bardzo jest nieciekawa, też w tym aspekcie. Komedia, nie wiem, komediodramat bym powiedziała, dlatego że z pacjentką musieliśmy spędzić 3 godziny właśnie w karetce, gdzie było chłodno, bo to była noc dosyć chłodna, z tymi mężczyznami na tej małej powierzchni i okazało się, że w szpitalu nie ma miejsc, nie ma odpowiedniej ilości pracowników i pomieszczeń, dlatego jakby karetki pogotowia stoją na parkingu przed szpitalem, moi drodzy, w długiej kolejce. Ponad 3 godziny czekaliśmy i później pielęgniarka czy pielęgniarz przychodzi do karetki, bada pacjenta w karetce. Potem oczywiście szpital bierze tego pacjenta na jednych noszach, na drugich noszach, na jednym łóżku, na drugim łóżku i różne badania, ale po prostu, wiecie, miałam czas, żeby porozmawiać z sanitariuszami. Właśnie te 3,5 godziny. Oni mi tam jeszcze kawę przynieśli. Było fajnie, całkiem fajnie. No gdyby nie to, że noc, prawda? Człowiek chciałby spać jednak w nocy. I po prostu, moi drodzy, w pewnym momencie atmosfera była już taka wyluzowana, że po prostu porozmawialiśmy sobie na temat służby zdrowia. Oni mnie troszeczkę podpytali o Polskę, ja powiedziałam, co ja myślę o Anglii, o tym ich systemie, tak ogólnie i oni po prostu, wiecie, poczuli taką ulgę, że mogą z kimś porozmawiać, że nie muszą już udawać, że wszystko jest w porządku i po prostu, wiecie, wylało się z nich tak, ale oczywiście tak żartobliwie, wiecie, żartobliwie porozmawialiśmy sobie o tym, że oni właśnie powiedzieli, jak ich rząd jest fatalny, jak marnowane są pieniądze, jak to wszystko stoi na głowie, tak? Moi drodzy, i to nie jest tak, bo ja zapytałam ich, dlaczego oni tutaj, no właśnie muszą pod tym szpitalem koczować, bo nie tylko koczowali pod szpitalem ze mną i z pacjentką, ale później oni się tą pacjentką musieli opiekować na terenie szpitala, rozumiecie? Czyli to nie jest tak, że oni dostarczają pacjenta do szpitala i odjeżdżają ratować komuś życie. Nie. Oni na każdym etapie kolejnych badań, prześwietleń, oni tam w tym szpitalu muszą koczować, muszą tę pacjentkę transportować, czyli nie zajmuje się nią de facto szpital, tylko oni ją jakby, wiecie, transportują. Jeszcze ja jako osoba, która miała się też nią opiekować. I zapytałam ich, czy to jest normalne, bo mówię, w Polsce wydaje mi się, że zawsze tak było, że po prostu pogotowie dostarcza pacjenta, no i zostawia tego pacjenta w szpitalu i odjeżdża ratować inne osoby. A oni mówią, że tak, tak kiedyś było, to jest normalne, tak powinno być, ale od 3 lat tak nie jest i oni muszą właśnie w tej kolejce, pod tym szpitalem, potem na terenie szpitala, wiecie, sanitariusze w takich specjalnych mundurkach, oni muszą tam być w tym szpitalu. Dla mnie to dziwne bardzo, ale to jest opowieść na inną sytuację. Jak będę opowiadać jeszcze o Anglii, to może o tym opowiem.
I moi drodzy, uściskaliśmy sobie ręce na koniec, bo skończyłam o 9:00 tę noc trudną. I powiem Wam, że właśnie ten zapach cały czas czułam na sobie przez całą noc. Rano jeszcze czułam, także ma bardzo dobrą trwałość i ten zapach tak jakby, tak właśnie taką mi zapewnił tutaj noc spędzoną z mężczyznami w męskim środowisku, co jest nawet dosyć miłe. Natomiast generalnie no ja nie polecam nikomu pracować w nocy. Wiem, że niektórzy muszą, ale to nie jest do końca miłe. Natomiast zapachy jak najbardziej polecam. Dajcie znać, czy może ktoś z Was ma te zapachy, może ktoś z Was zna te zapachy i jak je odbieracie. To by było na tyle. Taki dzisiaj chyba krótki film dosyć, 22 minuty, no taki przeciętny. Moi drodzy, jeszcze tylko tak na koniec, nie chcę być złośliwa, absolutnie nie odbierajcie tego tak, nie jestem złośliwa, ale powiem, że widzę, że na niektórych kanałach perfumowych polskich, no, kobiety zaczynają, że tak powiem, opowiadać o życiu i udzielać również różnych porad, tak jakby zainspirowały się innym kanałem. No nie pokażę palcem, którym. Nie, nie odbierajcie tego jako złośliwość. Chciałam po prostu to po prostu powiedzieć, że widzę, że również o niektórych zapachach, o których ja mówię, no nagle zaczyna być głośno na innych kanałach. Cieszy mnie to, to znaczy, że jestem oglądana. <laughs> Także fajnie jest być też inspiracją dla innych, jak najbardziej. Moi kochani, to by było na tyle. Dajcie znać, czy znacie te zapachy z Zary i jak tam u Was, jak tam mija Wam jesień. Zapraszam już niedługo na kolejne filmy. Moi drodzy, idą do mnie dwie super próbki super zapachów, których jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. Czyli ten grecki zapach Coffee Addict, o którym też jest głośno. Grecki zapach i jeszcze ta taka specjalna wanilia od Chloe, butikowa wersja, butikowe zapachy Chloe. Chyba zapach właśnie Quentina Bisch'a, jak dobrze pamiętam, taka specyficzna, drzewna wanilia. Oczywiście to będą próbki i idzie do mnie również drugi zapach tej marki, o której ostatnio opowiadałam i to również będzie wanilia. Jestem bardzo ciekawa tej wanilii. Mam nadzieję, że jutro wszystko do mnie już dotrze i będę mogła zrobić dla Was kolejne recenzje i opowiedzieć o tych nowościach, które poznałam. Jeszcze raz powiem, L'Occitane, Rituals, Jo Malone, bardzo piękne zapachy. Także oglądajcie mnie, zapraszam na kolejne filmy. Do usłyszenia, do zobaczenia.